Badania naukowe wykazują, że od 79 do 97% muzyków cierpi z powodu dolegliwości bólowych. Główną przyczyną występowania bólu u nich jest codzienne, wielogodzinne granie na instrumencie od najmłodszych lat.
Mało kto pomyślałby, że muzycy ulegają kontuzjom zawodowym nie rzadziej niż sportowcy. O tym mówi się mniej. W Polsce jest to dziedzina zaledwie raczkująca, ale na świecie zagadnienie analizowane już od 30 lat. Wielkim odkryciem nie było także to, że najlepszym leczeniem także i w tej dziedzinie stała się profilaktyka, a zatem im wcześniej uczulamy uczniów, sami mając świadomość ryzyka, jakie niosą poszczególne instrumenty, tym dłużej będziemy mogli pracować ze swoim ciałem, dożywając zdrowej emerytury. W związku z niniejszym faktem Państwowa Szkoła Muzyczna w Nysie wyszła naprzeciw swoim artystom i zorganizowała dla nich specjalne zajęcia z medycyny sztuki muzycznej.
Medycyna sztuki muzycznej to jest przede wszystkim kalka, tak? To jest tłumaczenie polskie z języka francuskiego tudzież angielskiego, a tak naprawdę powinniśmy mówić o medycynie sztuk performatywnych, bo jest to dziedzina, która dotyczy zarówno muzyków, jak i tancerzy, jak i artystów plastyków, wszystkich tych, którzy najczęściej występują na scenie, tak? I pracują ze swoim ciałem, tak jak sportowcy wyczynowi na co dzień, ale o tym ciele zapominają.
Medycyna sztuk performatywnych na świecie zrzesza zarówno specjalistów zdrowia, i tu nie tylko lekarzy, ale również terapeutów, edukatorów zdrowia, zrzesza naukowców i w końcu pedagogów, ponieważ to od nich wiele zależy, czy taki młody adept muzyczny będzie przede wszystkim na swoim topie technicznym, czy będzie umiał wykorzystać wszelkie zasoby swojego ciała i umysłu, żeby wyrazić swoją artystyczną duszę i czy będzie mógł uniknąć dolegliwości zawodowych, bo takie w przypadku zawodu muzyka, instrumentalisty tudzież śpiewaka łączy się z ryzykiem występowania takowych.
Wykonanie sceniczne, koncertowe rzeczywiście wiąże się z pewnym poziomem gotowości, z pewnym poziomem, można mówić o napięciu, tak, ale zaangażowania emocjonalnego, fizycznego i ono jest nam potrzebne. I tutaj to już jest bardzo osobnicza sprawa, indywidualna. Niektórzy potrzebują, żeby lepiej wykonać, tak, wyższego poziomu zaangażowania, napięcia, zdenerwowania, niektórzy niższego. To już jest praca z tremą, to się czasami wiąże z pracą już stricte mentalną, nie tylko z pracą z ciałem.
W większości przypadków tego rodzaju napięcia ogranicza nasze możliwości wykonawcze, ponieważ kiedy gramy w domu, robimy to w większości bez stresu, który często pojawia się podczas występów na scenie i potrafi zrujnować nie jeden występ. Dlatego trzeba pracować nad propriocepcją, czyli czuciem swojego ciała w przestrzeni.
W pracy nad instrumentem daje nam przede wszystkim ekonomię gry, tak, ergonomię, ekonomię gry i potem odczuwanie go na scenie, że ja jestem w stanie nawet w faz publiczności, tak, nawet tutaj, kiedy flesze, kamery i tak dalej, czuć swoje ciało i mieć ten punkt, czuć, że ono jest w gotowości Ale panować nad rzeczami, których nie chcę, żeby występowały.
Jeśli mówimy o muzykach, warto pamiętać, iż wszystko musi być odpowiednio skoordynowane.
Ten temat, w którym ważne jest poczucie ciała, mentalnie, świadomość, są niezbędne, żeby taki muzyk, instrumentalista funkcjonował ze zdrowym ciałem, ze zdrowym kręgosłupem, bez urazów fizycznych tak dużym stopniu, które potem uniemożliwiają wykonywanie zawodu.
Muzyka musi rezonować z naszym ciałem i tego między innymi uczyli się uczestnicy warsztatów poprzez odpowiednie oddychanie, poznanie swojego ciała.
I rezonowanie całego organizmu, rezonans całego organizmu. Wtedy ta muzyka z nas wypływa świadomie i swobodnie. Czyli to jest taka korelacja. Korelacja, wyciszenie siebie, poznanie się, polubienie siebie, polubienie swojego organizmu i po prostu to, co jest dla nas przyjemne, to przekazujemy.
Najważniejszy jest chyba fakt, że młodzi artyści doceniają i rozumieją wagę takich warsztatów, które mają im przecież pomóc w dalszym rozwoju.
Jeżeli nie czujemy się swobodnie i jesteśmy strasznie spięci, zestresowani, to jednak też nie ma tego przekazu takiego, że możemy przekazywać emocje właśnie tak, że pokazuje to, co chcemy właśnie przekazać widowni, że to też wszystko wpływa właśnie na to. Tak jak się gra dłuższy, dłuższy czas, jednak potrzebne są przerwy, potrzebne są takie zwracanie uwagi właśnie na to, czy się spinamy, czy coś nie jest napięte, jednak potrzebne jest to pełne takie rozluźnienie, żeby wszystko właśnie było tak, jakbyśmy chcieli, żeby wszystko wychodziło tak.
Wróciłam do domu, zaczęłam ćwiczyć i mi to bardzo pomogło. Tak byłam rozluźniona, nic mnie nie bolało.
Młodzi muzycy, będąc niezwykle skupionym na odnalezieniu swojego idealnego dźwięku, zapominają jednocześnie, skąd on się bierze. A przecież musi powstać ruch, jakieś napięcie mięśnia, aby wszystko mogło być właściwe i prawdziwe. Stąd też te niezwykłe spotkania, które z pewnością będą miały swoją kontynuację.